Dzień dobry, dzień dobry, witajcie moi drodzy. Ja jestem Andreman i witam was w kolejnym odcinku ze serii Pochwal się swoimi bitwami. Moim oraz Państwa gościem jest kapitan Wrossa 73 i on reprezentuje drużynę WIR. Kapitan Wrossa zaprasza was na pokład pancernika 8 poziomu na Atlantico. Kolega zatapia tutaj 4 aż albo tylko 4 okręty. Robi bardzo ładny damage, no i przede wszystkim zdobywa mnóstwo medali. Kochani, chciałbym wam również podziękować za subskrybowanie mojego kanału oraz za każdą pozostawioną łapeczkę do góry. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś, kliknij subskrybuj, naciśnij łapeczkę do góry, a będę wiedział, że chcecie, abym robił wasze filmy. Także moi drodzy, standardowo oczywiście regułka musi być. Usiądźcie sobie wygodnie, a ja już zapraszam was serdecznie do oglądania. Poszła salwa do Bensona. No to może być problem. Czy w ogóle trafi? Jest tam trafienie, zobaczcie, za 4200. Oczywiście jest też i przebicie na wylot, no tak jak widać, ten okręt tylko posiada pociski przeciwpancerne, więc te pociski przebijają niszczyciele. No i jest Belfast, 11 km. I lecimy z tym Belfastem. A jest, poszło do Belfasta. Z dymu strzela Galant, prawdopodobnie Galant, to będzie Galant. Atlantico podpalony, ugasił się. Richelieu przed nami. Jest Richelieu. Richelieu jest dość takim twardym okrętem z przodu, więc tutaj i będzie dostawał dość mało obrażenia, ale Richelieu płynie bokiem. I jest salwa. Jedna salwa poszła do niego, 3800. I jeszcze mamy, tylnie działa i następna salwa.
No, Richelieu już tutaj postawił się bokiem tylko po to, aby artyleria dodatkowa obijała Atlantico. Jest i Pensacola 13 km. Załadowanie dział. No i Pensa, i mamy Leningrad oczywiście również i Pensa płynie. Czekajcie, i poszła salwa do Pensacoli. Ależ tych okrętów tutaj płynie. Zobaczcie, jest Atlantico bardzo mocno obijany. Czy ta Pensacola dostanie obrażenia jakieś? Chyba nic nie dostała. Ale jest Richelieu. Jest tutaj Leningrad. Kolega chyba nie podaruje tutaj to Pensacoli, że nie trafił. I Richelieu. Ależ tutaj obija Atlantico, zobaczcie. Ale Atlantico schodzi, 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 słuchajcie, w oczach. Okazał się... No, będziemy chyba obijali tego Leningrada, zobaczmy. Jest jeszcze ta Monarch płynie. Poszła salwa do Leningrada. Czy on dostanie? Dostał, dostał, dostał 3000 i ta artyleria dodatkowa. Jest trafiony, jest trafiony. Benson tam nawywijał to. Benson spowodował to, że Atlantico ma tak mało HP. On jego cały czas palił i palił i palił i teraz jeszcze jest Richelieu. Richelieu. Artyleria dodatkowego obija. No co z tym Atlantico? Końcówka HP. Uj, oj, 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 oj. Jest trafiony. Jest podpalony Richelieu. Atlantico ma jeszcze 3 naprawki. I myślę, że sobie tutaj powinien dać radę. I jeszcze jest trafiony. No i teraz powinien zlikwidować jego strzał na ślepo i poszło. No zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Jeszcze jest tutaj Monarch. No i znowu Benson chyba w dymie. Richelieu naprawia się? Nie, jeszcze się nie naprawia. No musi tutaj kapitan przestać strzelać, żeby zniknąć. Richelieu. Salwa do Richelieu i jest trafienie. Dodatkowo obija Richelieu, teraz jakby się podpalił, to już go nie ma.
No. A już tutaj zdmuchnął Monarch. Richelieu. Straszne, straszne, straszne. Zobaczcie, co tutaj Atlantico podostawał. I teraz Belfast, Belfast, Belfast pokazuje się bokiem, że będzie celny strzał. Kupienie dość fajne idzie. Belfast, Belfast, no. Jest trafiony, jest zatopiony Cytadela i krążownik na dnie. Ale Atlantico ma tylko 6000 życia. Ugasił się, jeszcze musi się teraz szybko tutaj naprawić. To ten Benson. Benson go cały czas pali. On stał przedtem w dymie i znowu ma dym i znowu pali. Atlantico teraz, jeżeli nie będzie strzelał, odpłynie, naprawi się i powróci jak Feniks z popiołów. Jest Monarch 15,7. Również okręt bardzo mocno podpalający. Obija tutaj Bayerna. Jest Pensacola daleko. No ale czy kapitan, no wie, że jak trafi Pensacolę, to Pensacola będzie miała kuku. No zobaczmy, czy te pociski wejdą. No sam jestem ciekaw. To jest duża odległość, dość szybki ten okręt jest. Czy to będzie wystarczające wyprzedzenie? Jest trafiony dwie cytadele i Pensacoli praktycznie nie ma. Zostało jej 1000 HP z 32 tysięcy, zobaczcie. Jest Hanryś. Płynie też bokiem. Poszła salwa do niego. Hanryś troszeczkę odbija, żeby minąć te pociski. Jest trafiony, jest cytadele, jest wsparcie. Piękny strzał. To co mówiłem, no jeszcze ten Fuso. Tak jest. I Monarch. Monarch dostaje duże obrażenia od jakiegoś pancerników, najprawdopodobniej od Bayerna. Fuso się zatrzymał, to go zaboli. Jaki błąd podstawowy, zobaczcie, i poszło. Stój, tak stój. I łap są wszystkie twoje. No, jest trafienie. 14 tysięcy Fuzior tutaj dostał, aby oddać strzał oczywiście do Atlantico. Atlantico podpalony, gasi się. Nie ma już żadnej naprawki. Ale czy zdąży te Fuso zdjąć? Fuso rusza. 6 sekund pozostało jemu życia. Chyba tak. No, zobaczymy. Miejmy nadzieję, że Fuso zejdzie. Jest trafiony. 9200. Za 13 sekund na przeładowanie troszeczkę jest długie, wiadomo, pancernik. Fuso. Fuso wypływa 13,2, 13 km w tej chwili. No i teraz Hanryś jest daleko, za górą. Do Monarcha nie ma bicia.
I salwa do Fuza. Jest trafione 8000 i teraz arta dodatkowa powinna już zlikwidować tego buziaka. 1000 HP. Uj, próbuje się chyba naprawiać te Fuzo, tak. Ale to raczej już nie zdąży się naprawić. No raczej chyba już nie. Pali się, pali i zostaje zniszczony. Jest Galant. Galant bardzo blisko, bo niespełna 10 km. Chyba odbijać w drugą stronę. Galant zapewne chciał tutaj wypuścić torpedy. Monarch 10 km. Artyleria dodatkowa już bije. I poszła salwa. Uj, jak on tu pięknie pokazuje swój bok. No i jest salwa, zobaczcie, 13 tysięcy i cytada. Cytadunia, cytateleczka wpadła. Piękny strzał, zobaczmy i patrzcie się, co się robi. Ta artyleria dodatkowa i jeszcze tam próbuje sponiewierać tego monarcha. Tak jest. 155 619 na koncie Atlantico. Kapitan Wrosa no już był na straconej pozycji, już był tak poobijany, że myślałem, że nie doczeka końca bitwy, a tu jednak, tak jak mówiłem, odpłynął, naprawił się i pokazuje, kto tu faktycznie rządzi na tym oceanie. Panie Henryś, poszła salwa. Wynik dział, który zdążył się obrócić. Dość fajne skupienie. Jest trafiony za 9000. Jeszcze się pali. Czy zdążą jeszcze się obrócić? Przednie działa. No brakuje minimalnie, no i strzał. Chyba raczej tutaj nic wiele nie zrobią te pociski. A jednak 4000. Kolejna odpłynęła. Pozostaje tylko tutaj Henryś. Gdzieś niszczyciel, który gdzieś tutaj pływa, no i lotniskowiec. Jeszcze widać tego Henrysia. Poszła salwa z tylnych dział. No myślę, że to już będzie po tym niemieckim pancerniku, który ma tylko 1000 życia. Oby tylko trafić w niego. Tak jest. Jest trzeci frag. I 176 570 damage'ów. Ale jeszcze jest Galant. No, panie Galant. Dawaj do przodu, do przodu, no tak, bo on będzie ruszał. Poszła salwa. No, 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 panie Galant. Tak jest, trafiony za niespełna 7 700, tak i dodatkowa artyleria. No teraz, teraz, uj, uj, uj. Cleveland zlikwidował.
Tak, i poszła salwa. No, teraz wystarczy trafić tą Karolinę i będzie kropka nad i. Wiele HP już nie ma. Jest trafiona. Oj, tylko delikatnie. Zobaczcie, penetracja, penetracja. Jeden rykoszet. No i jest, zobaczcie, wisienka na torcie, tak jak ja to zawsze mówię, jest Rujo. Poszła salwa. Do niego on już próbuje tutaj zlikwidować Atlantico swoimi bombowcami. Jest trafienie.